Codziennie kolejne komisje, w którym się okazuje, że głos wyborców został przekreślony poprzez oszusta. No, wygrał wedle takiego yy, świadectwa P K W, chociaż zawieszonego z, z pytajnikiem, wygrał Karol Nawrocki.
Kochani, mamy to. Zapytacie mnie pewnie o co. A ja wam odpowiem, że mam silnego kaca, dlatego wuj dzisiaj wyjątkowo będzie bez piwa. Przepraszam i pozdrawiam pana Kazimierza z Berlina. Jednak na pocieszenie powiem wam, że dzisiaj uraczy nas mocna dwójka, ponieważ największy tuzek Koalicji Obywatelskiej Roman Giertych poszarżował do najlepszej polskiej dziennikarki pułkownik Wysockiej Schnepf. Giertych i Schnepf w jednym pokoju gadający o wyborach. Czy może być coś lepszego? Może jeszcze gdyby ten pokój nie miał klamek, ale to już tylko marzenia. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej was też dopadnie kac. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem, bo trzeba ratować ten kraj. Muszę wam szczerze przyznać, że nie spodziewałem się tego, że Roman Giertych stanie się drugim Maxem Kolonko. Jeszcze tylko brakuje tego, by okazało się, że to tak naprawdę on po przeliczeniu wszystkich głosów zostanie prezydentem. Wyobraźcie sobie tylko ten plot twist. Mnie już po tym, jak silnych razem przerosło wpisanie własnego numeru PESEL jako protest wyborczy, nic nie zdziwi. Elita narodu, co więcej mogę powiedzieć. No ale wróćmy do Giertycha i Schnepf. Pewnie nie zdziwi was to, że najlepsza polska dziennikarka nie bardzo chciała prostować wszystkich oczywistych kłamstw i bredni, które rozpowiadał Giertych. Mnie też nie, chociaż lekko mnie zaskoczyło, jak wprost pan mecenas potrafi zakrzywiać rzeczywistość, by odpowiadała jego narracji.
Do pana kieruję, czy pan wie, kto wygrał wybory prezydenckie? Jaki jest ich wynik?
No, wygrał wedle takiego yy, świadectwa P K W, chociaż zawieszonego z, z pytajnikiem, wygrał Karol Nawrocki.
A jaki jest wynik tych wyborów? Bo to też już troszeczkę co innego oznacza.
Natomiast jaki jest wynik prawdziwy, to znaczy ile głosów oddano na którego z kandydatów, to szczerze mówiąc na początku wydawało mi się oczywiste, że Nawrocki wygrał. <clears throat> Natomiast analiza tych pierwszych dni pokazała, że PiS przejął razem z koalicjantami dwie trzecie obsady komisji obwodowych. <clears throat> I stąd się w ogóle zaczęła całe szukanie, a po co przejął? I jak zostało postawione pytanie, po co przejął większość razem z tymi koalicjantami, którzy tam byli zarejestrowani, którzy nie byli zarejestrowani, ale tylko przedstawiali kandydatów do komisji obwodowych, No to zaczęło powstawać pytanie, a czy oni dobrze przeliczyli?
Giertych albo bezczelnie kłamie, albo na żywo wychrząkał resztki swojego mózgu. Bredzi coś o tym, że PiS przejął dwie trzecie komisji obwodowych. Jak się tego doliczył? Otóż ten człowiek na totalnej bezczelności wliczył każdą osobę niezwiązaną z obozem rządowym jako pisowca. Jednym słowem wliczył wszystkich ludzi od Stanowskiego, Zandberga lub osoby wskazane przez komisarzy do pisowskiego worka. Ale spokojnie, nie jest on jedynym, który dopuszcza się tak manipulacji. Spójrzcie tylko na ten artykuł T V N dwadzieścia cztery. Tytuł grzmi: w składach obwodowych komisji wyborczych, w których doszło do zamiany głosów Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego, zdecydowaną mniejszością były osoby zgłoszone przez komitety kandydatów koalicji rządzącej. Brzmi groźnie, prawda? Gdybym czytał tylko nagłówki jak większość fanów telewizji, to mógłbym nawet pomyśleć, że Giertych ma rację. Na szczęście wuj ma wrodzoną dociekliwość i sprawdziłem sobie liczby, jakie podaje T V N. Patrzcie, jak wygląda skład komisji w Gdańsku, którą podają jako przykład. Jedna osoba komitet Trzaskowskiego, jedna osoba komitet Hołowni, jedna osoba komitet Biejat, jedna osoba komitet Adriana Zandberga, kandydat Razem, jedna osoba komitet Nawrockiego, jedna osoba komitet Macieja Maciaka, jedna osoba komitet Marka Wocha, jedna osoba komitet Grzegorza Brauna, dwie osoby wskazane przez komisarza, jedna osoba nie udało nam się ustalić, przez który komitet została zgłoszona. Wniosek? Tylko trzech ludzi było zgłoszonych przez kandydatów z partii rządzącej. Jednak o tym, że z komitetu Nawrockiego była jedna osoba, już nie wspomną. Oni wprost sugerują, że każdy, kto nie jest w koalicji rządzącej, jest od razu zapisem. To jest tak tępa propaganda, że nie mam słów, by to opisać. Albo jesteś z nami, albo przeciw nam. Oni kpią z waszej inteligencji. Gdyby nie to, że mógłbym dostać pozew, to powiedziałbym, co naprawdę sądzę o autorach, ale wyjątkowo dzisiaj się powstrzymam. Giertych, podobnie jak T V N, również uważa Polaków za idiotów.
Nie wiem, co zrobi A B W, nie mam żadnej wiedzy na ten temat. Wiem jedno, że ze zdumieniem oglądam codziennie kolejne komisje, w którym się okazuje, że głos wyborców został przekreślony poprzez oszusta, bo już na koniec pani powiem, nikt, proszę państwa, nie wierzy w to, że te kilkanaście komisji to jest przypadek, pomyłka. Wszyscy wiemy, że mieliśmy do czynienia z fałszerstwem. Nie znamy tylko skali tego fałszerstwa.
Tylko to trzeba.
Panie Romanie, skoro pan tak ochoczo przegląda pomyłki w każdej komisji, to może pan słyszał o przypadkach, kiedy to Rafał Trzaskowski zdobył więcej głosów niż powinien? Czy o tym już nie można mówić, bo nie pasuje to do narracji? Pewnie ciągle pytacie siebie, jaki jest cel takiej kompromitacji? Wystarczy tylko posłuchać tego, co mówi Giertych.
Czyli będziemy mieli dwieście trzysta fałszerstw wyborczych, to myślę, że sąd opinii publicznej będzie taki, że trzeba przeliczyć na nowo, bo nie wiemy, jaki jest wynik. I, i wtedy już abstrahuję od tej izby. Jeżeli by się okazało, że jest inny wynik wyborów niż jest, no to tak czy siak wybory muszą być unieważnione wtedy, no bo trudno, trudno żeby...
No właśnie, czy unieważnione, czy przyjmuje się ten wynik wynikający z przeliczenia, czy właściwie co w takiej sytuacji się robi? Bo jeżeli doszło do tylu nieprawidłowości, to one nie uwzględniają na przykład podwójnych krzyżyków, prawda?
Mi się wydaje, że ja nie jestem, nie, właśnie, nie jestem specjalistą od konstytucji, ale tak jak ja czytam ten przepis, to wybory muszą, musi być stwierdzona wówczas nieważność całej procedury i wybory muszą się odbyć, odbyć od nowa.
Tego nie można...
Aha, czyli jeżeli dobrze rozumiem, według Giertycha błędy w liczbie głosów nie muszą nawet wpływać na wynik wyborów, by je unieważnić. Według tej logiki po ponownym przeliczeniu może dosłownie dojść do sytuacji, w której przewaga Nawrockiego rośnie, ale Giertych i tak uznaje, że przez to, że doszło do błędu, to wybory trzeba powtórzyć. Szczerze mówiąc, część mnie liczy na taki scenariusz. Wyobraźcie sobie tylko minę Giertycha, gdyby Trzaskowski po raz kolejny dostał w pierdol, tylko tym razem jeszcze większy. Niestety obawiam się, że to wszystko zbyt bardzo śmierdzi scenariuszem rumuńskim, by się sprawdziło. W końcu, logicznie rzecz biorąc, dużo łatwiej jest chyba sfałszować wybory teraz, gdy te wszystkie głosy są gdzieś zamknięte w skrzyniach w jakichś gminach niż w dniu wyborów, gdy wszyscy patrzą. Zresztą umówmy się, obecna koalicja rządząca jasno pokazała, że ma takie rzeczy jak konstytucja i prawo głęboko w dupie. Giertychowi na przykład nie podoba się to, że sądy nie są przychylne jego narracji, więc uważa, że to nie one powinny decydować.
Zresztą dzisiaj złożyłem wniosek o wyłączenie tych wszystkich sędziów z tej izby i pani Manowskiej od dotykania w ogóle tych protestów, bo
Mhm. A kto ten wniosek teraz rozpatrzy, panie mecenasie?
no ja bym chciał, żeby rozpatrzyli, bo, ponieważ to dotyczy to wszystkich sędziów, którzy tam funkcjonują, tych quasi sędziów, to mam nadzieję, że rozpoznają ten wniosek inni sędziowie.
Sąd Najwyższy w każdym razie utyskiwał, że miał weekend spędzony w pracy, nie mógł spędzić z rodziną, tylko dużo...
Bardzo mi przykro, ale jeżeli mają za dużo pracy, zawsze mogą wybrać jakiś inny zawód i mogą się po prostu wyprowadzić z tego sądu.
Mhm.
Myślę, że to byłoby bardzo dobre dla wszystkich.
To kto w końcu powinien decydować o ważności wyborów? Może Giertych, a głosy niech liczy Trzaskowski, wtedy będzie sprawiedliwie. Dobra, dość już o tych wyborach, bo mnie zaraz po... Przejdźmy do śmieszniejszej rzeczy. Otóż Giertycha wyraźnie boli dupa, że Polska dowiedziała się, jak za kamerami razem z Tuskiem śmieszkuje sobie z wyborców albo wprost dogaduje się z niby niezależnymi mediami.
Te pozwy, które pan zapowiadał przeciwko telewizjom, które w pierwszej kolejności przystąpiły do ataku taśmami z Pegasusa, pan wysyła, wysłał. Jaka jest sytuacja?
Znaczy, Każdy, kto ujawnia prywatną rozmowę, czy polityka, czy ja miałem z klientem, czy z moim tatą, musi się spodziewać, że będzie za to odpowiadał. I uważam, że to, że oni zdecydowali się na taki krok, świadczy o poziomie ich zdenerwowania, bo przecież wiadomo, chyba wszyscy mnie znają, no przecież ja wiadomo, że nie odpuszczę tego. I ci ludzie będą mieli kłopoty. Więc jeżeli to robią i decydują się na tak radykalny ruch, to muszą mieć naprawdę nieczyste sumienie.
Myślę, że jednak nieczyste sumienie ma osoba, która uważa połowę społeczeństwa za, tu cytat, z oraz sprzedaje mediom list napisany przez siebie jako tekst swojego ojca, by zmanipulować wyborców do głosowania na odpowiednie ugrupowania, ale to tylko taka moja prywatna opinia. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czyżby zbliżał się scenariusz rumuński? Napiszcie Giertychowi, co o nim myślicie, bo ja już się trochę rozpisałem. Nie krępujcie się, tu nie ma cenzury, jeźdźcie z nim do spodu. Jak już to zrobicie, to zostawcie koniecznie lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja spadam już leczyć kaca. Widzimy się niedługo. Nara!